Siostra skomentowała znajomość Joanny Krupy z Dominikiem Tarczyńskim. To nie jest big deal. Wokół kolacji Joanny Krupy z europosłem Dominikiem Tarczyńskim zrobiło się gorąco. Zapytaliśmy o tę sprawę jej siostrę Martę, która gościła na specjalnym, jubileuszowym odcinku Tańca z Gwiazdami. W rozmowie z Faktem podkreśliła, że nie wnika w życie prywatne modelki i uważa, że jej znajomość z Tarczyńskim to żadna wielka sprawa. Zdaje sobie jednak sprawę z burzy, jaka wybuchała w związku z tą sprawą. Co jeszcze stwierdziła? Joanna Krupa, znana z programu Top Model, została przyłapana przez fotoreporterów w jednej z warszawskich restauracji w towarzystwie kolegów z programu i polityka PiS, Dominika Tarczyńskiego. Uchwycone na zdjęciach ciepłe gesty między modelką a politykiem błyskawicznie trafiły do sieci i rozpaliły plotki o relacji łączącej osoby pochodzące, wydawałoby się, z dwóch całkiem odmiennych światów. Spotkanie Joanny Krupy i Dominika Tarczyńskiego wywołało burzę w sieci. Spotkanie szybko odbiło się szerokim echem w sieci. Internauci żywo komentowali fakt, że Joanna Krupa od lat walczy o prawa zwierząt i otwarcie sprzeciwia się noszeniu naturalnych futer, podczas gdy Dominik Tarczyński kilka lat temu wywołał kontrowersje, pozując w płaszczu z lisiego futra. Tak wyraźny rozdźwięk w poglądach tylko podgrzał domysły dotyczące natury ich znajomości. Marta Krupa komentuje aferę z udziałem jej siostry? To nie jest big deal. Marta Krupa była gościem w jubileuszowym odcinku Tańca z Gwiazdami. Siostra Joanny Krupy brała udział w 13. edycji show na antenie TVN, jesienią 2011 roku. Reporterka Faktu zapytała Martę o aferę z udziałem jej starszej siostry. Musicie się zapytać mojej siostry, bo ja naprawdę nie chcę komentować. Mówiąc szczerze, to jest mojej siostry życie i prywatne życie. Ja robię co innego, ona zupełnie robi co innego i ciężko mi powiedzieć coś na ten temat, powiedziała w rozmowie z Faktem Marta Krupa. A czy siostry w ogóle rozmawiają o relacjach damsko-męskich? Tu odpowiedź była jednoznaczna. Nie mamy takich rozmów ze sobą. Czasami się wygłupiamy, ale jak chodzi o takie poważne rozmowy, to nie rozmawiamy na takie tematy, podkreśliła.
Marta postanowiła ostudzić emocje i przyznała, że Joanna Krupa zna się z Dominikiem Tarczyńskim, ale nie jest to żadna wielka sprawa. No znają się. Ale to wiesz, po prostu było takie normalne, że wszyscy idą na kolację i to nie był taki big deal, wielka sprawa z angielski, przypis redakcji. Ja wiem, że była burza po tym wszystkim, ale to naprawdę nie jest taki big deal. Ciężko mi powiedzieć, bo ja nie chcę się w to mieszać, bo naprawdę to nie jest mój problem, wyjaśniła.